Czy wyobrażasz sobie Andrzeja Dudę mówiącego płynnie po angielsku?
This year's parliamentary elections were marked by a record turnout.
Albo mnie mówiącego płynnie po chińsku?
我们继续，但首先啊。
A może chcielibyście zrobić zaawansowany utwór muzyczny w kilka sekund?
O Grzegorz Braun, Grzegorz Braun, kto zgasić świecę, tak będzie umiał.
Wszystko to za pomocą sztucznej inteligencji i byłoby pięknie, gdyby nie fakt, że to my już powoli po prostu przestajemy być potrzebni.
Na krawędzi. Subskrybuj, udostępniaj, oglądaj.
Ja się nazywam Łukasz Podstawka, a wy jesteście na kanale Na Krawędzi, gdzie jak zawsze poruszam tematy, o których lepiej nie mówić. Ostatnio przeprowadziłem wywiad ze sztuczną inteligencją, która wcieliła się w rolę świętej pamięci Andrzeja Leppera. Więc jeśli jeszcze nie widzieliście tego filmu, to zapraszam Was do oglądania. Napiszcie oczywiście w komentarzu pod filmem Wasze propozycje na następny wywiad. Materiał bardzo się Wam spodobał, jednakże znalazło się parę osób, które nie do końca to popierają. Czy to ze względu na wykorzystanie sztucznej inteligencji, czy na użycie po prostu postaci pana Andrzeja Leppera. Otóż wyjaśnię tylko, że jeśli chodzi o pana Andrzeja Leppera, to zawsze do tego pana miałem wielki szacunek jeszcze za jego życia. Oczywiście za jego odwagę i poświęcenie. I uważam, że jakby żył, to dzisiaj miałby chyba największe poparcie w historii. Więc jeśli już zostawiliście łapki w górę i komentarz pod filmem, no to co, zaczynamy. A dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, czy sztuczna inteligencja jest naszym wrogiem, czy sprzymierzeńcem. Według mnie jest po części i jednym, i drugim. No, tylko właściwie ciężko określić, w którą stronę bardziej. Jednych ona przeraża, innych inspiruje, a dla jeszcze innych jest po prostu zupełnie obojętna. Jedno jest pewne, niezależnie od naszego podejścia do tej dziedziny, czy będziemy jej zwolennikami, czy przeciwnikami, to wszystko na to wskazuje, że ona już z nami pozostanie i z roku na rok będzie wypełniać coraz większą przestrzeń naszego życia. Na razie dla wielu z nas brzmi to jeszcze dość nierealnie, ale wystarczy spojrzeć w przeszłość. Kiedyś rewolucją dla ludzkości była energia elektryczna i światłość, jaką za sobą niosła. Później było to radio i telewizja. Ale nie trzeba przecież tak daleko sięgać, wystarczy zobaczyć, jak rozwinął się internet i jego odbiorniki, czyli smartfony, bez których często ciężko wyobrazić sobie dzisiejsze funkcjonowanie. Internet też początkowo powstał jedynie z myślą o wojsku, a dzisiaj jest czymś powszechnym dla przeciętnego człowieka. Podejrzewam, że w przypadku sztucznej inteligencji będzie bardzo podobnie, tyle że na jeszcze większą skalę, no i jeszcze szybciej. Problem w tym, że wraz z jej rozwojem powoli zacznie wypierać człowieka z rynku pracy. Oczywiście powstaną początkowo nowe zawody, w których człowiek będzie kontrolował sztuczną inteligencję, będzie nią zarządzał lub tworzył nowe rozwiązania za jej pomocą. Jednak skala zawodów, jakie wyginą na przestrzeni zaledwie kilku lat, może być naprawdę ogromna. Może to dlatego wielcy tego świata robią wszystko, co mogą, żeby zrobić nam piekło na ziemi. Bo wraz z rozwojem sztucznej inteligencji po prostu przestaniemy być potrzebni.
W każdym razie AI to nie tylko obsługa maszyn, nie tylko kasy samoobsługowe czy telemarketing, ale znacznie, znacznie więcej. Wyobraźcie sobie, że amerykańska firma Figure AI dostała w zeszłym miesiącu dotację w wysokości 675 milionów dolarów od takich podmiotów jak LG, Nvidia czy Microsoft. Na stworzenie robota, który nie tylko będzie przypominał człowieka, ale będzie miał za zadanie w ogóle zastąpić ludzi w niebezpiecznych zawodach, a także wypełnić luki w zawodach, w których brakuje rąk do pracy. No ale to w dalszym ciągu tylko roboty. A roboty to przecież nie sztuczna inteligencja. No i o to tutaj głównie chodzi, bo
W czwartek w ramach umowy firma Figure AI oświadczyła, że nawiąże współpracę z OpenAI, organizacją non-profit stojącą za chatgpt, w celu włączenia generatywnej sztucznej inteligencji do swoich robotów przypominających ludzi.
co oznacza, że te roboty nie tylko będą miały za zadanie wykonywać pracę fizyczną za ludzi, ale będą wyposażone również w sztuczną inteligencję, która już teraz jest bardzo potężnym narzędziem. Więc wygląda na to, że niedługo, czy tego chcemy, czy nie, będziemy świadkami powstania prawdziwych androidów. Ale zanim to nastąpi, pokażę Wam kilka dziedzin, w których sztuczna inteligencja, zdaje się, już ma nad nami sporą przewagę. Jeszcze z 10 lat temu cyfrowy lektor, z którego mogliśmy korzystać, był naprawdę kiepskiej jakości. Jego głos był jednolity, jego akcent był monotonny i nie wykazywał żadnych emocji w głosie, po prostu sztuczny. Oczywiście angielskie wersje językowe działały trochę lepiej, ale też szału nie było. I dopiero tak z 3-4 lata temu jakość tych głosów się trochę bardziej rozwinęła i nawet zaczęły się pojawiać cyfrowe głosy znanych postaci. Ale dopiero w 2022 roku powstała firma Eleven Labs, czyli
Amerykańskie przedsiębiorstwo tworzące naturalnie brzmiące syntezatory mowy i oprogramowania do przekształcania tekstu na mowę, wykorzystując sztuczną inteligencję i uczenie głębokie. Zostało uznane za jedno z głównych przedsiębiorstw stojących za popularyzacją sztucznej inteligencji początku lat 20. XXI wieku.
no ale nie zgadniecie, przez kogo ta firma została założona.
Konkretnie przez Piotra Dąbkowskiego, byłego inżyniera uczenia maszynowego w Google, oraz Mateusza Staniszewskiego, byłego stratega wdrożeń w Palantir. Obaj wychowali się w Polsce, a ich inspiracją do założenia Eleven Labs było podobno oglądanie nieodpowiednio dubbingowanych amerykańskich filmów.
Można śmiało powiedzieć, że Polak potrafi. Pamiętajcie, że głosy, które zostały wygenerowane na potrzeby tego odcinka, powstały właśnie przy użyciu Eleven Labs. Na początku zeszłego roku na programie Eleven Labs można było korzystać z kilkudziesięciu już wygenerowanych głosów, albo można było na podstawie własnych próbek głosu stworzyć zupełnie nowy głos. Jednak prawdziwa rewolucja nadeszła między grudniem zeszłego a styczniem tego roku. Wtedy wprowadzono nie tylko nową jakość głosów, które brzmiały bardziej naturalnie, Ale wprowadzono również coś zupełnie nowego. Prawdziwy dubbing, który nie tylko tłumaczy Twoje nagranie na dowolny język, ale czyta je również Twoim głosem. I w ten sposób mogę śmiało mówić bez dudania po angielsku.
As you can see, I have no problems with the accent and it sounds really good.
Mogę również mówić po rusku.
Это только пример, так что не называйте меня сразу русской бабкой. Напоминаю, что большинство украинцев тоже не знает своего языка.
Ale mogę też mówić na przykład po japońsku
皆さん、エッジチャンネルへようこそ。
albo po chińsku.
好了，够了，我们继续。但首先啊。
Wyobraźcie sobie Dudę mówiącego płynnie po angielsku.
Dear compatriots, esteemed ladies and gentlemen, on the 15th of October, we elected our representatives to the Parliament and Senate of the Republic. This year's parliamentary elections were marked by a record turnout.
Zdecydowanie tempo rozwoju głosów lektorskich jest niesamowite, bo ten dubbing powstał w zaledwie rok. Zalety tego programu są więc spore, jednak to rodzi również spore obawy, bo jeśli to tempo zostanie utrzymane, to kto wie, na jakim etapie będziemy za rok. Trzeba pamiętać, że z zalet tego programu mogą korzystać również oszuści, podszywający się na przykład pod konkretne osoby. Jest to również kolejna branża, w której ludzie w zasadzie już mogą zostać zastąpieni przez sztuczną inteligencję. Chociażby lektorzy czy aktorzy dubbingowi. Jak widzicie, sztuczna inteligencja to nie tylko kierowanie pojazdami, nie tylko obsługa maszyn czy programów, ale w zasadzie niedługo może zastąpić ludzi w praktycznie każdej dziedzinie gospodarki. A teraz przejdziemy do następnego etapu gałęzi rozrywkowej, czyli do muzyki. Sztuczna inteligencja, która potrafiła tworzyć prostą muzykę, powstała jakoś na początku zeszłego roku, no może trochę wcześniej. Jednak wtedy potrafiła tworzyć jedynie krótkie utwory muzyczne w, powiedzmy, nie najlepszej jakości. Ostatnio jednak i w tej dziedzinie nastąpiła spora aktualizacja. Jednak zanim Wam ją przedstawię, musicie wiedzieć, że muzyka, która leci w tle tego filmu, również jest wygenerowana przez właśnie sztuczną inteligencję. Zapewne część z Was pamięta internetowy utwór, jaki powstał o Grzegorzu Braunie, po tym jak gaśnicą zgasił świece chanukowe. Puszczę Wam teraz fragmenty tego utworu w różnych stylach, wygenerowane właśnie przez sztuczną inteligencję Suno. I teraz uwaga, w zaledwie kilka sekund po wklejeniu tekstu. Tu macie tą piosenkę w stylu hip-hopu z rockiem.
O Grzegorz Braun, Grzegorz Braun, kto zgasi świecę, tak będzie umiał. O Grzegorz Braun, o Grzegorz Braun, widziała Polska i cała Unia. Jedyne, o czym wciąż myślał, czerwona proszkowa gaśnica.
Ustaleniu na podstawie danych Brauna zostanie przeciwko niemu skierowany wniosek.
A tu hard rockową balladę emocjonalną.
O Grzegorz Braun, o Grzegorz Grzegorz Braun. Kto zgasić świecę, tak będzie umiał.
Rockową balladę.
Gdy przegląd miał się w niej skończyć, to wtedy pojawił się on. O Grzegorz Braun, o Grzegorz Braun, o Grzegorz Braun.
Teraz posłuchajcie pięknego żeńskiego wokalu.
O Grzegorz Braun, o Grzegorz Braun, kto zgasić świecę, tak będzie umiał. O Grzegorz Braun.
I powiem wam, że to jest aż przerażające, że ten głos tak wręcz idealnie brzmi. A tu macie fragmenty, w których słowa zostały wygenerowane przez chatgpt, czyli utwory w pełni zrobione przez AI. Tutaj młodzieżowy hit zrobiony w pół minuty.
Witaj w mieście, gdzie słońce świeci mocno. Weekendowy, wakacyjny hit jest doskonały. Dziewczyny tańczą, a alkohol się leje. Gangsta rap, ten beat jest nie do zatrzymania. Zanurzamy się w klimacie dziwnym, rozrywka, impreza, takie są plany.
A tutaj balladę, w której delikatnie zmieniliśmy tylko jedno słowo. Zgadnijcie, które.
Kiedy patrzę w lustro, znowu ten sam ból. Codzienność jak ciężar, w sercu noszę żal i smutków dół. Ludzie wokół mówią: walcz, to tylko chwilowy stan. Ale co z tego, gdy za oknem świat jest fałszywy, pełen strat. Jestem wkurwiona, bo życie to gra bez uczciwych zasad. Jestem wkurwiona, każdy krok to walka ciągła za w nas. Jestem wkurwiona.
Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tych utworach. Pamiętajcie, że te utwory powstały od początku do końca w zaledwie kilkadziesiąt sekund. A jakby tak na poważnie przysiąść, to w ciągu jednego dnia można by było nagrać całą płytę hitów. I to w każdym języku. I tak się zastanawiam teraz, co myślą o tym gwiazdy muzyczne. Rozwój sztucznej inteligencji może przynieść naprawdę sporo dobrego, choćby w dziedzinie medycyny. Ale z drugiej strony, skoro takie potężne narzędzia udostępniają publiczne, to pytanie, na jakim poziomie rozwoju jest sztuczna inteligencja, do której nie mamy dostępu? Bo nie uwierzę, że tak po prostu dali nam dostęp do pełnego produktu. Choć z drugiej strony, bo to też trzeba pamiętać, ten cały chatgpt, jak mówią o nim sami twórcy, jest po prostu wielkim eksperymentem, który zbiera i przetwarza wszystkie informacje, które do niego wpisujemy. I cały czas się rozwija. Więc ciekaw jestem, Do czego w końcu to doprowadzi. Adia.